Dzień dobry Państwu. Niezmiernie się cieszę, ale tak naprawdę się cieszę, że mogę być z Państwem. Wczoraj dane nam było obejrzeć wspaniały szpital. W tym momencie nie ma jeszcze dyrektora, czyli w tym momencie tylko zwracam swój... A jest medyczny. Panie dyrektorze, dziękuję za wczorajsze przewodzenie po Białej. Była to kapitalna wycieczka. Bardzo, bardzo dziękuję. Drodzy, to jest bardzo ważne, bo popatrzcie, coś jest wyjątkowego. Tak, to środowisko lekarskie z reguły jeździ w Polskę na różne konferencje. A widzicie, że tutaj Polska przyjechała do was. Czyli jesteście podmiotem, jesteście ważni. Jesteście ważni dla swojego dyrektora, który nie tylko dba o gmach i wyposażenie, ale dba o was. Jesteście też ważni dla CMKP. Czy możemy to może wygasić te światła, żeby... Jesteście też ważni dla CMKP, czyli dla kształcenia podyplomowego. I znowuż pan dyrektor wczoraj mi mówił, że to cudownie, że są ludzie, którzy otwierają tutaj specjalizację, idą na rezydenturę, bo nie jest tak w każdym ośrodku. Także naprawdę się z tego bardzo, bardzo cieszę. To jest z kolei mój szpital, w którym też w tej chwili już i pani profesor Mrozikiewicz-Rakowska pracuje. Tutaj na drugim piętrze jest klinika pana profesora Gellerta, który wczorajsze spotkanie otwierał. Moja jest tutaj na czwartym piętrze. Gdzieś w centrum jest duża sala, w której wszyscy endokrynolodzy, też pani profesor Alina Kuryłowicz, wszyscy się uczyli endokrynologii. Tutaj zaraz jest gmach CMKP, gdzie właściwie wszyscy robią specjalizację. Drodzy, w nawiązaniu do wczorajszego o tym warto mówić stale. Popatrzcie, to jest ilu Polaków ma te plagi XXI wieku. Jaki odsetek, czyli no, wczoraj mówiliśmy o przewlekłej niewydolności nerek. To jest 12% naszego społeczeństwa. No, otyłość, nie nadwaga, a otyłość, 1/4 Polaków.
No, dzisiaj więcej powiemy o cukrzycy. Proszono mnie o temat dotyczący, może jakiś taki mały wstęp. Państwo wiedzą, że specjalizacja wydzielona z diabetologii w Polsce w kilku tylko krajach jest osobna, oddzielnie niż, o, chyba lepiej widać, na świecie jest endokrynologia i diabetologia i zaburzenia metaboliczne, bo przecież i cukrzyca to trzustka i tutaj narząd wewnętrznego wydzielania, który wydziela nie tylko insulinę, to jest wszystko ten obiekt naszego zainteresowania. I teraz chciałbym, żeby Państwo dokładnie wiedzieli to, że cukrzyca może być pierwszym objawem endokrynopatii. Cukrzyca może współistnieć, najczęściej jest to cukrzyca typu drugiego, może współistnieć z endokrynopatiami i endokrynopatie mogą być przyczyną cukrzycy. To jest pacjentka, która jeszcze leży u nas na Bielanach w klinice. Ona leży od niespełna tygodnia. Ona jest pracownikiem fizycznym apteki naszego szpitala. Się źle czuła, poszła do SOR-u, zrobiła sobie stężenie glukozy 380. Poprzednio leczyła się z powodu osteoporozy. Będziemy o objawach hiperkortyzolemii dalej mówić, ale proszę zobaczyć, nie ma rytmu dobowego kortyzolu, bo rytm dobowy to znaczy kortyzolu zdrowa osoba w nocy nie powinna mieć w ogóle. Zero. Czyli rytm możemy oznaczać nie tylko 3-4 razy w ciągu doby, a wystarczy o 24. Jeżeli nie ma zero kortyzolu, to znaczy jesteś chory. Przesiewowym testem jest test z deksametazonem. Czyli pierwszy objaw endokrynopatii, jakim jest hiperkortyzolemia, czy choroba Cushinga, to jest jej rezonans zrobiony przedwczoraj. Czy ma objawy hiperkortyzolemii? Ma zaczerwienienie, zaokrąglenie twarzy, ona się troszeczkę na twarzy zmieniła, pojawiły się poduszeczki i pojawiają się pierwsze rozstępy. Cukrzyca, współistnienie z innymi endokrynopatiami, czyli zróżnicowana grupa zaburzeń czynności kilku gruczołów wydzielania wewnętrznego spowodowana utratą tolerancji immunologicznej. Niedoczynności gruczołów wewnętrznych często towarzyszą chorobom autoimmunologicznych innych narządów, łącznie z łysieniem plackowatym, bielactwem i tak dalej. Czyli Cukrzyca układa nam się bardziej w APS typ drugi, gdzie w skład z reguły wchodzą choroby tarczycy immunologicznej, najczęściej Hashimoto, prawie zawsze pierwotna niedoczynność kory nadnerczy. Natomiast nie ma drożdżycy, która dominuje w APS-ie pierwszym. Czyli jedna choroba niezależna, cukrzyca typu pierwszego, współistnieje z innymi endokrynopatiami. Endokrynopatie prowadzące do cukrzycy, akromegalia, o której będziemy mówić, zespół Cushinga, ale też jatrogenny Cushing, to jest to samo. To też jest hiperkortyzolemia. Feochromocytoma, guzy wydzielające glukagon czy somatostatyny, bardzo rzadkie guzy trzustki, czy PCO, o czym też powiem, prawda? Czyli to są przyczyny cukrzycy o znanej etiologii. Mieliśmy w tą środę taki bielański sandwich na Bielanach. Jako wicedyrektor kliniczny tego szpitala robię coś takiego, żeby integrować całą społeczność. Była też z doskonałym wykładem pani profesor Kuryłowicz. I tam padło to, że przecież cukrzycy nie można wyleczyć. Czy cukrzycę można wyleczyć? Można. Jeżeli wyleczysz akromegalię Cushinga czy FEO, to możesz wyleczyć cukrzycę. Czyli jeżeli się dokona operacji bariatrycznej w otyłości, możesz wyleczyć cukrzycę? Możesz wyleczyć cukrzycę. Czyli to są te choroby, które nie leczymy, a powinniśmy starać się wyleczyć. Co to jest insulinooporność? Jest to stan obniżonej wrażliwości tkanek na działanie insuliny mimo prawidłowego lub podwyższonego stężenia tego hormonu w surowicy krwi. Może mieć charakter pierwotny albo wtórny. I tutaj dalej już przejdźmy do oporności insulinowej i choroby otyłościowej. Otyłość jest przewlekłą chorobą charakteryzującą się nadmiernym gromadzeniem tkanki tłuszczowej, zwiększającą ryzyko bardzo wielu chorób, które naprawdę skracają nasze życie i pogarszają jakość tego życia. Oporność insulinowa, hyperinsulinizm w otyłości, w PCO, w akromegalii, w Cushingu Popatrzmy, otyłość. Są to młode dziewczyny po operacji kraniofaryngioma. Kraniofaryngioma to jest guz podwzgórza, który jest rozpoznawany najczęściej w młodym wieku, prowadzący do uszkodzenia podwzgórza. I to są osoby, które muszą brać pełną substytucję hormonalną, między innymi hydrokortyzonem, bez tego nie ma życia. Wszystkie biorą minimalną dawkę substytucyjną tego hormonu, natomiast lekarz POZ mówi, bierze sterydy, to tyjesz. Czy mamy tutaj jakiekolwiek objawy jatrogennego Cushinga? No nie ma nic. Zaraz o tych objawach będziemy mówić. Proszę zobaczyć, to jest guz podwzgórza, to jest doszczętna operacja, czyli to są zdjęcia jednej z tych dam. Czyli to jest podwzgórze. W podwzgórzu jest jądro brzuszno-przyśrodkowe, ośrodek sytości, czyli to jest tutaj, co było usunięte w trakcie operacji. Czyli ta otyłość podwzgórzowa, nowa jednostka chorobowa, związana jest z hyperinsulinizmem, do którego dochodzi w wyniku zaburzeń równowagi między nerwem błędnym a układem współczulnym. To już przejdźmy do PCO. Jest to młoda dziewczyna, olbrzymia, prawie 1,90 m, nie mieści się w drzwiach, o mocnej budowie ciała, podejrzenie gigantyzmu, czyli do endokrynologa przychodzi, żeby wykluczyć gigantyzm i akromegalię. Ona ma hormon wzrostu nieoznaczalny. W krzywej obciążenia glukozą, jak Państwo widzą, hamuje hormon wzrostu, ma graniczne IGF-1, ona ma pierwotny brak miesiączki. Matka też wysoka. Będziemy mówić o klinicznych aspektach, o klinicznym rozpoznaniu na pierwszy rzut oka, na przykład oporności insulinowej z hiperinsulinizmem. I proszę zwrócić uwagę, ona ma PCO, czyli ma bardzo dużo insuliny, insulina hamuje dojrzewanie płciowe, nie masz gonadotropin, w związku z tym kości rosną na potęgę, insulina jest bardzo podobna do insulinopodobnego czynnika wzrostu odpowiadającego za wzrost kości. Nie ma hamowania nasad kości długich, to kość rośnie. Czyli w tym momencie już PCO jest to Definicja kliniczna charakteryzuje się zaburzeniami miesiączkowania, niepłodnością i androgenizacją z często występującym nadmiernym owłosieniem i otyłością, zwykle u kobiet z hyperinsulinizmem, powiększeniem czy torbielowatymi zmianami w jajnikach. PCO jest jedną z najczęstszych chorób endokrynnych dotyczących 15% kobiet w wieku reprodukcyjnym. 15%. Wiemy, że androgeny powodują oporność insulinową, wiemy, że insulina pobudza steroidogenezę w zakresie przede wszystkim produkcji androgenów przez komórki tekalne jajnika. Insulina z jednej strony jest podobna do tego IGF-1, czyli będzie nasilać, te włosy są mocne, szybko rosną, prawda? I dalej androgeny z drugiej strony na ten mieszek włosa działają w sposób, tak jak tutaj Państwo mają to pokazane. Od okresu dojrzewania cechy sugerujące PCO, czyli to wszystko się właściwie rozpoczyna od okresu dojrzewania. Nie nagle, jak nagle, no to może masz guz wirylizujący, który nagle zaczyna wydzielać dużo androgenów, prawda? Zaburzenia miesiączkowania, niepłodność, te cechy hyperandrogenizmu, z reguły nadwaga czy nawet otyłość, współistnieją inne zaburzenia metaboliczne z insulinoopornością, hyperinsulinizmem, nietolerancją glukozy, cukrzycą typu drugiego czy zaburzeniami lipidowymi. Rozpoznanie z wykluczenia, to co musisz wykluczyć i to co musisz wyleczyć. Cushinga musisz wyleczyć. Wrodzony przerost nadnerczy, musisz kontrolować jego przebieg. Natomiast guz wirylizujący też musisz wyleczyć. Czyli te cechy PCO to ta mocna budowa ciała, czyli nasilony anabolizm. Insulina jest jednym czy najsilniejszym hormonem anabolicznym, budującym masę. Hyperandrogenizm, acanthosis nigricans, czyli ogniskowe na karku, szyi, dołach pachowych, ciemnobrunatne przebarwienia i rozrosty brodawek skórnych, powstające najczęściej na skutek właśnie działania insuliny na keranocyty i fibroblasty w skórze, które powodują taki bardzo charakterystyczny obraz.
Czyli to jest bardzo charakterystyczne. I teraz już kończąc o PCO, popatrzcie, to niby jest choroba, z którą kierujemy pacjentkę do ginekologa. To jest tylko jeden moment jej całego życia. Pojawiają się kłopoty z rozrodem i przyszłościowo nowotworzeniem. Natomiast proszę zobaczyć, otyłość, oporność insulinowa, zaburzenia gospodarki węglowodanowej, lipidowej, naciśnienie, przewlekły stan zapalny, to są wszystko czynniki ryzyka sercowo-naczyniowego. Dalej, wszystkie inne, łącznie z chorobą zakrzepowo-zatorową, niealkoholowym stłuszczeniem wątroby i innymi chorobami z autoimmunoagresji, częściej oczywiście też masz Hashimoto. Czyli choroba na całe życie. Kto ma się nią zajmować? No internista, nie ginekolog. Czyli ten anabolizm, który tutaj na tej recepcie Państwu przedstawiam. Akromegalia. Definicja kliniczna jest rzadką, przewlekłą chorobą spowodowaną nadmiernym wydzielaniem hormonu wzrostu przez guz przysadki. To powoduje zwiększone syntezę i wydzielanie IGF-1 i to prowadzi do bardzo charakterystycznego zmianu wyglądu ciała. To powinniśmy widzieć na pierwszy rzut oka. W ogóle większość chorób endokrynnych powinniśmy rozpoznać nawet nie w gabinecie lekarza, do którego pacjent przychodzi, a na ulicy. Jest to rozpoznanie uliczne. I PCO możesz tak rozpoznać, i akromegalię. Ważne, że to jest choroba, która pogarsza jakość życia i skraca. Rzadka, ale rozpoznanie uliczne, czyli powiększenie twarzoczaszki, zwiększa żuchwa. Najbardziej charakterystyczne to jest moja dłoń, to jest przeciętnego akromegalika. Jak witasz się z pacjentem czy żegnasz, wręcz czuć tą akromegalię, nie tylko czyli według mnie to jest najprostszy taki do scharakteryzowania objaw. Zmienia się głos pacjenta, duży język, rozrasta się łuk żuchwy, robią się większe rozstępy między zębami. I teraz tak, jeszcze raz powtórzę definicję. Jeżeli masz powiększenie twarzoczaszki, dłoni, stóp, obrzmienie tkanek miękkich, rozrost narządów wewnętrznych, kości, zlewne poty, bóle głowy oraz, i to jest bardziej charakterystyczne, nadciśnienie tętnicy, cukrzyca, niewydolność serca i dolegliwości kostno-stawowe nieodpowiednie do wieku.
Czyli na starość bolą kości, ale jeżeli masz kłopoty z kośćmi mając 40 lat, coś jest nie tak. W związku z tym pomyśl o przesiewowym oznaczeniu IGF-1 i w tym momencie już, jeżeli masz potwierdzone, no to skieruj potem do specjalisty, ale tutaj naszą powinnością, czy powinnością państwa jest to, żeby na przykład odwrócić cukrzycę w przebiegu akromegalii, bo to można. Tutaj mówimy o problem taki, że w Polsce specjalista patrzy bardzo wąsko na swojego pacjenta. W związku z tym pacjent z akromegalią, jak trafi do diabetologa, no to z powodu cukrzycy. Jak trafi do endokrynologa, to z powodu tarczycy rozrastającej się, a nie akromegalii. I tak dalej, i tak dalej, prawda, do chirurga plastycznego, żeby komercyjnie operować cieśń nadgarstka. A tutaj to nie mamy czasu, etiopatogeneza nieważne, natomiast połowa pacjentów, to są nasze badania, Marysia Stelmachowska z tego zrobiła doktorat, u kolejnych 220 pacjentów zgłaszających się z podejrzeniem czy rozpoznaniem akromegalii, połowa ma, więcej niż połowa ma zaburzenia gospodarki węglowodanowej. Nieprawidłowa glukoza na czczo, nietolerancja glukozy, hyperinsulinizm i insulinooporność ma 90% akromegalików w momencie rozpoznania choroby. Choroba, charakterystyczne cechy zaburzeń gospodarki węglowodanowej. Początkowo brak zaburzeń, nasilenie zależne od stężenia hormonu wzrostu. Po pojawieniu się cukrzycy bardzo szybko narastające zwykle bardzo duże zapotrzebowanie na insulinę. Zazwyczaj szybkie zmniejszenie zapotrzebowania, często po ustąpieniu cukrzycy, czyli to jest cukrzyca, którą możesz wyleczyć. Tylko musisz ją rozpoznać, rozpoznać przyczynę. Czyli ta recepta dla Was, patrząc na ręce pacjenta, jeżeli coś cię niepokoi i tutaj za wcześnie się rozwijają te przypadłości, skieruj na IGF-1. Ostatnia choroba, o której chcę powiedzieć, hiperkortyzolemia. Zespół objawów klinicznych charakteryzujących się zaczerwienieniem i zaokrągleniem twarzy, łatwym siniaczeniem, czerwonymi rozstępami w skórze, otłuszczeniem karku i tułowia, zanikami mięśni, głównie kończyn, nadciśnieniem tętniczym, cukrzycą i osteoporozą, zaburzeniami psychicznymi, które też się rozwijają w trakcie glikokortykoterapii.
Czy Państwo na przykład lecząc systemowo glikokortykosterydami wysyłacie pacjenta na konsultację psychiatryczną? Czy nie wpadnie w depresję albo czy nie popełni samobójstwa? No to jest ta sama przyczyna. To pamiętajmy też o tym. Zespół Cushinga nieleczony istotnie zwiększa śmiertelność w porównaniu do populacji ogólnej. Czyli najczęściej jest przyczyna przysadkowa, ACTH zależny zespół, ACTH Cushing zależny to też guzy nowotworowe, ektopowo wydzielające ACTH, powodujące zwiększone wydzielanie kortyzolu. Przyczyny śmiertelności to jest choroba, którą się spotykamy na co dzień i która zabija. I musimy o tym pamiętać, że zespół czy chorobę Cushinga musimy wyleczyć i musimy bardzo ostrożnie postępować z tymi powikłaniami w momencie pacjenta na glikokortykosterydach. Pamiętajmy, to są pacjenci, którzy giną nagle z powodu zakrzepicy i zatorowości, która też w Polsce problem zakrzepicy i choroby zatorowo-zakrzepowej jest nie do końca dostrzegany, czy nie do końca dobrze leczony. A w Cushingu przy hiperkortyzolemii 10 razy częściej masz możliwość do zakrzepicy i zatorowości płucnej, na którą pacjent ginie. Czyli dużo kortyzolu jest to zespół metaboliczny. Wszystkie z nadciśnieniem, oporność insulinowa, dyslipidemia, cukrzyca, ale też kortyzol niszczy wyściółkę naczyń z jednej strony, a z drugiej strony powoduje koagulopatię. Te przyczyny cukrzycy, te najbardziej charakterystyczne objawy nadmiaru kortyzolu to nie otyłość, a łatwe siniaczenie, zaczerwienienie twarzy, miopatia proksymalna, rozstępy skórne, ale te takie porządniejsze. I teraz tak, jeżeli otyłość centralna, to co mówimy, cushingoidalny wygląd, duży brzuch, zaniki mięśni kończyn, weźmiemy za jeden, to 10 razy silniejszą, większą moc diagnostyczną ma niż ten centralny typ otyłości, siniaczenie, osłabienie mięśniowe, 8 razy mocniejsza moc, rumień twarzy i tak dalej, i tak dalej. To jest pacjentka przed operacją skuteczną przysadki, a to po. Wyleczona. Ta otyłość, którą ma, nie ginie, ale proszę zobaczyć, jak zupełnie, to jest w 2 miesiące od operacji, ta skóra jest zupełnie inna.
Czyli to są objawy, to jest mocny typ budowy PCO, duże pośladki, mocna budowa ciała, a to jest hyperkortyzolemia, zaniki tkanki podskórnej, dlatego ona czerwona, tutaj pękają włókna kolagenowe, robią się rozstępy, czyli czy ktoś ma wątpliwości, to jest PCO, a to jest Cushing. Co je łączy? No czarny kostium, prawda? Badaniem przesiewowym jest prosty test. Nie badać w warunkach podstawowych, czy ACTH, czy kortyzol, tylko kortyzol po 1 mg deksametazonu. Czyli recepta. Jeżeli masz objawy katabolizmu, no to zrób ten test. Jak tak, no to skieruj do tych, którzy się na tym znają. Cukrzyca typu pierwszego może być składową zespołu APS i wiązać się z innymi chorobami z autoagresji. Hormony wydzielane lub podawane w nadmiarze, mówimy o glikokortykosterydach, mogą powodować różnego stopnia zaburzenia gospodarki węglowodanowej. Insulinooporność towarzyszy wielu endokrynopatiom. Istotnie wpływa na ich przebieg, a więc powinna być aktywnie rozpoznana i leczona, bo za dużo insuliny też zabija. W przypadku chorób endokrynologicznych lub terapii glikokortykosterydami wskazana jest okresowa kontrola poziomu glukozy i pilne skierowanie, jeżeli jest podwyższone. To jest mój zespół. Tutaj też są diabetolodzy, są endokrynolodzy. To w pierwszym rzędzie sadzam pielęgniarki, bez których, no może u was jest łatwo, ale w mieście jest strasznie trudno. To jest z góry mój szpital. Tutaj jest już CMKP. Także drodzy, bardzo dziękuję za to spotkanie. Jeżeli będą pytania, to pewnie w dyskusji. I w tym momencie już przekazuję mikrofon pani profesor Mrozikiewicz-Rakowskiej, która tutaj no, na następnym zdjęciu będzie już w tym zespole. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo.